Ała. Moja głowa. Gdzie ja jestem? Trzeba wstać. Kto mi podpierdolił zbroję i miecz? A tak w ogóle to gdzie Diego? A pierdolę go, muszę poszukać moich itemków. No nareszcie kurwa, kim ty jesteś lamusie? Bacz na słowa druidowa szmato. A odpierdoli się od mojego druida pedale niedorobiony. Dobra, opanuj downa. A stara cię kocha? Tak. To cię w chuja robi. Dobra, weź umyj dupę. Słyszałem, że chcesz rozjebać śniącego. No tak. Dobra, masz to swoje itemy, a teraz biegnij, może dorwiesz jeszcze tego szamana, co tam przy magicznym kręgu się kręcił. Dobra, dzięki stary.
Poszedłem z małą na molo. Pełna saseta, relaks, full, uderzam solo. Uraczyłem małą zimną.
Kurwa. A gdzie śniący spierdolił? A jebać go, idę zobaczyć się z szamanem. Halo. Gdzie jesteś? Pokaż się i tak cię znajdę. No i gdzie ten cwel?
Mój pan nie życzy sobie natrętnych gości, tyle chciałem ci powiedzieć.
Tylko tyle? O matko. Zmarnowałem parę minut filmu. Przepraszam widzowie, ale nie ja ten film sklejałem. Diego? Skąd się to wziąłeś? Nieważne. Słuchaj, Xardas cię wzywa natychmiast. Natychmiast do niego ruszam. He, nie wiedziałem, że Bezio tak umie.
Nie. Xardasie.
Nie wymkniesz się nam.
Nie. Nie tylko nie ty. Nie.